No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejnym znakiem. Co ona, on chce nam powiedzieć? Co mówi anioły? Koziorożec. Złą energię w aurę wyrzucimy. Co słychać u koziorożca? Męską energię mamy, kochani koziorożca, tu. Damską będziemy mieli, tu już Wam nie będę mieszać. Tak, żeby Wam łatwiej było zapamiętać. Czekajcie. Kochane koziorożce. Co one nam tu zmalowały? Lub chcą zmalować. Męska. Zobaczymy, co on czuje do nas. Dziewczyny. Nie chcę nikogo innego. Wow, zazdroszczę. Mega mnie zraniły twoje słowa. Słowa bolą. Brakuje mi bliskości ciebie. Jesteś moją jedyną połówką na całe życie. Wróć do mnie. Wy odeszliście od niego? Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Też mam uczucia i jestem osobą wrażliwą. Nie mogę bez ciebie żyć. Chyba od niego odeszliście, kochany. Zaraz zobaczymy, co on, ona nam chce tu mówić do niego. Co wy chcecie mu przekazać. Nie wybaczę ci tego nigdy więcej. Wow, co tu się stało? No, widzę tu w kartach było odejście, ale już nie chciałam mówić. Tylko chciałam się upewnić. Ktoś tu... Czemu wy od niego odeszłyście? Nigdy cię nie zdradzę? Co jest grane? Gdy moje serce ciebie zobaczyło, zauroczyłam się i zdecydowało pić. Mam wspaniałe, dobre serce. Chcę być szczęśliwą osobą. Nie wiem, nawaliłam. Zaryzykuję się odezwę. Ciężko jest o tobie zapomnieć. Co, wy się rozstaliście, koziorożce? O matko. No tak tu wychodzi na to. Te karty też tak mówiły, ale no to wychodzi, że się rozstaliście i jesteście w potrzasku. Do mężczyzn się tyczy. Nie ma czym się martwić. Jesteś bezpieczny. Wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności, wszystkich obecnych w porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana najlepszym z możliwych sposobów i bez wysiłku. Koziorożce, co wyście tu nabroili nam? Prawo przy, przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i ich miłości, spokoju, harmonii. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostajemy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Tu u kobiety, to u mężczyzn. Czemu wy się, kochani, rozstaliście? Co się z wami dzieje ostatnio? No to widzę tu znowu rozstanie. Albo wy się rozstaniecie, albo po prostu się rozstaliście już.
No ładnie. Dobra, koziorożce, dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Ale powiem Wam jeszcze jedną rzecz, wracając. Wrócicie do siebie na pewno. Prawdziwa miłość, pamiętajcie, przetrwa wszystko.